Co? Kwaśna. Chyba ta jest kwaśna, tamta była słodka.
Tak widzowie, dzisiaj właśnie zrobimy sobie fasolkę po bretońsku. Ja też się uczę, więc chciałbym, żebyście mi w jakikolwiek sposób pomagali, dając chociaż łapkę w górę. Czy to jest potrzebne? Nie wiem, kurczę, ale fajnie się z wami bawię. Fajnie, jak mogę wam urozmaicać w jakiś sposób moje autorskie dania. Mój kanał vlogowy się poszerza, przybywa obserwujących, przybywa polubień, a to jedna z lepszych części, na jaką liczę od was. Jest jeszcze tylko jeden mały problem, bo mam strasznie uszkodzony telefon z kamerką, więc dlatego jakość moich filmów na razie nie jest w porządku, ale staram się to naprawić w najbliższym czasie. I tutaj już widać mój koncentrat pomidorowy, taki, oraz pomidory bez skórki. Wszystko już na palniku się gotuje. Różnorodna kiełbaska, tu już zagotowana fasoleczka, także wystarczy tylko teraz przerzucić podsmażoną kiełbaskę do tej fasoli, co się gotowała. Nie zrozumiałem chyba, bo wody raczej nie będę odsączał z tej fasoli. Chociaż nie wiem, czy zrobię dobrze, czy nie. Mam dodać łyżeczkę koncentratu, te pomidory zagotować na 15 minut. A, jakieś jeszcze ziółka, pieprzu mam dodać, soli dałem łyżeczkę i zastanawiam się, bo ja taki jestem antysolowy gościu, czy jeszcze to dodać, ale podejrzewam, że jak ja to wrzucę, to wszystko sobie spróbuję. No i co, czekamy na efekt końcowy, no i będziemy lecieć z tematem. Mi się tylko tak przypomniało, pamiętajcie, że to jest męska kuchnia, czyli musimy mieć siłę, żeby porządnie jeść. No i przeważnie robię to tak, o czym zawsze w każdym filmiku wspominam, że dodajemy praktycznie tyle samo mięsa, ile ziemniaków, ile kapusty, czy ile fasoli. Tak to się robi u mnie, bo my, chłopy, musimy porządnie zjeść, a pamiętajcie, trening i jedzenie tylko was uczyni mistrza. Na dzisiejszym moim testerem będzie pan Jarosław, który skosztuje mojej fasolowej. Co to za śmiech?
No dobra, no.
No nie wyszło, tak?
Za dużo liści.
No. To akurat dąb. <laughs>
No dobra, no.
No dobra, no także słyszeliście. Słuchajcie, nie zawsze mi wyjdzie ugotować coś dobrze. Czasem jest tak, że się ugotuje źle, ale liczy się też słowo, jak to powiedzieć, godności rodzinnej, czyli wystarczy powiedzieć, no dobra, może być. <laughs> Jaka jest moja siostra w selfie? <laughs> Jedz. Nawet challenge taki, no.
Nie, ja tego nie zjem.
Zjedz, ja zjadłem pół. To udowodni widzom, że to jest słabe.
Ja musiałem zjeść, panowie, tego buldoga. I to jest, tak jak wspomniałem, no. Żółty, a był jeszcze czerwony i czarny. Dawaj challenge. Będzie pierścień piek. Zrób to, widzowie czekają na to. A nie ma tu takiego, że hot chicken flour, no tylko taki napis jest. Dawaj, jeszcze jedna łyżka, jeszcze ostatnia. Szybko, bo jak tu odstawisz, to już będzie gorzej tylko. Nie? Dawaj, ostatnią łyżkę, nie wyrzucimy przecież tego, no. Skosztuj, proszę. Ostatnia łyżka, dawaj. Zrób to, widzowie czekają i oni dadzą polubienia. Odważ się, zamień wszystko na jeden raz.
Nie, bo już ryba, że.
No, takie widzowie, zjadłem buldoga, coś takiego, nie wiem, czy to kiedyś widzieliście. Ja mam żółtego, był jeszcze czerwony i był jeszcze czarny, to jest okropnie ostre. W zamian za to, że to jest tak zajebiste, to zrobimy challenge i podaruję go komuś, kto będzie najbardziej sympatyczniejszą osobą w tym filmiku, aby jako challenge to zjadł. Zapraszam.